Siemanko widzowie, na kolejnym odcinku z Case Dropa. Jeżeli chcesz wygrać tego skinka, który właśnie pojawił ci się na ekranie, to oczywiście zostaw tutaj łapeczkę w górę pod tym materiałem, zasubskrybuj go tam na dole, no i napisz jakiś komentarz, najlepiej ze swoim trade linkiem. A osoba, która wygrała w poprzednim odcinku, to jest właśnie ta osoba, więc serdecznie jej gratuluję. A przechodząc sobie do strony, to oczywiście muszę wam wspomnieć o tym, że mamy tutaj giveaway sześciogodzinny, codzienny, tygodniowy, miesięczny. Żeby wziąć udział w giveawayu sześciogodzinnym, wystarczy, że będziemy mieli casedrop kropka e u w niku i takim samym sposobem możemy oczywiście odebrać tutaj skrzyneczkę za darmo, więc sobie odbieramy. E, teraz też dostajemy serduszka, właśnie tu zaraz wam wszystko opowiem na temat tych serduszek i dostajemy właśnie serduszka, zobaczymy jaką ilość. E, dostaliśmy jedno serduszko, więc no nie za dużo, ale zawsze coś. Pamiętajcie, że to jest za darmo.
CaseDrop kropka E U. Sprawdź nowy event miłosny. Odbieraj dzienny bonus. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Zgarniaj super skiny i je ulepszaj. Pula nagród to ponad trzydzieści tysięcy złotych. Kliknij link w opisie i zgarniaj nagrody na CaseDrop kropka E U.
A w zakładce doładuj konto mamy takie metody płatności jak PaySafeCard, G dwa Pay, przelewem, S M S-em, więc tak naprawdę wszystkie. E, teraz dostajecie także osiemdziesiąt pięć, e, na przykład serduszek do dziesięciu złotych na PaySafeCardzie, e, a na przykład do przelewu setkę, więc myślę, że naprawdę spoczko opcja. No i przechodzimy sobie do eventu miłosnego, czyli nowy event na stronce. E, no musimy oczywiście o nim powiedzieć. Tutaj mamy oczywiście topeczkę, tak jak było z eventem świątecznym, bardzo fajna nagroda do wygrania. E, mamy też tutaj prezenty takie. Oczywiście zaraz sobie jakieś tutaj odkryjemy, e, te prezenty. Następne to mamy Love Letter, czyli jakieś walentynki. E, możemy komuś dać tą walentynkę, możemy sami sobie, e, dla siebie tą walentynkę zrobić. E, Work Not Love, ym, czyli tutaj mamy taką maszynę losującą. Mm, wrzucamy tutaj na przykład tysiąc serduszek, no i wylosuje nam jakiegoś skinka, więc myślę, że też spoczko opcja. Ale myślę, że my dzisiaj się tutaj, a, skupimy najbardziej na tych po prostu prezencikach, e, bo moim zdaniem najlepiej po prostu je otwierać. Zaraz zobaczymy sobie, ile z siedmiu tysięcy a, tych, e, serduszek dostaniemy pieniędzy w tych prezentach, w skinkach. A zaraz się okaże, ile nam jeszcze zostało. Już chyba nie możemy. Nie, no możemy jeszcze. siedemset pięćdziesiąt, dobra, chyba już nie będzie. Nie, dwieście pięćdziesiąt, czyli jedno. No i okej, dobra, sprawdzamy sobie, ile z siedmiu tysięcy mamy. Zaznacz całą stronę, siedemdziesiąt siedem złotych. E, więc myślę, że naprawdę spoczko opcja i zobaczymy jeszcze tylko, jaki najdroższy skinek nam tutaj wyleciał. A, i jest to P dziewięćdziesiąt A Shallow Grave, okej. Ale co za tym wszystkim idzie? No to idzie to, że mamy nowe skrzyneczki, które oczywiście dzisiaj będziemy sobie testować, więc myślę, że możemy sobie otworzyć. E, nie będziemy otwierać po danej ilości, tylko po prostu zobaczymy, jak dają te skrzyneczki. Tu sobie spróbujemy trzy otworzyć, a zobaczymy, czy nam tutaj coś siądzie fajnego.
E, No i mamy, ok, mamy jednego skinka tego dobrego niestety, czyli to jest taki odpowiednik, a, e, odpowiednik e, tego bałwana i elfy chyba, czy coś takiego. Była skrzyneczka na święta. A dobra, Amore Mio osiem złotych, to możemy sobie pięć takich polecieć. czterdzieści złotych, no i zobaczymy, co nam tutaj dropnie z tych czterdziestu złotych. No i mamy, ok, U S P Cortex, e, Cortex, e, emeczka, a, szkło ołowiowe, więc chyba na plus czterdzieści trzy złote. Myślę, że możemy jeszcze raz sobie zrobić, bo ta skrzynka, e, naprawdę nie jest droga, więc możemy sobie tutaj przetestować ją oczywiście jeszcze raz. E, znowu mamy emeczkę i petkę, a więc sześćdziesiąt dwa złote. Ok, tutaj mamy Minimal Wear Famasa Valencję w StatTraku, więc myślę, że naprawdę spoczko. A, dobra, lecimy sobie do walentynki. Tutaj myślę, że też możemy sobie przetestować tak z pięć. siedemdziesiąt pięć złotych. No oby coś fajnego, oby coś fajnego. Jakiś czerwony skin. No i jest czerwony skin, ale nie na taki, nie na takiego skina tutaj liczyłem czerwonego. trzydzieści złotych tylko, więc dobra, to sobie sprzedamy, bo to takie słabe jest dość. I jeszcze raz otworzymy. No i oczywiście przejdziemy sobie do następnej skrzyneczki. I no f-, fajny event, fajny event, bardzo podobny do, do eventu, yy, na święta, no ale w sumie tak szczerze, no to co możesz więcej zrobić, co możesz więcej zrobić, no ciężko jest znaleźć jakiś, e, lepszy evencik. No dobra, jeszcze raz sobie otworzymy i zobaczymy, no i dobra, na taki drop liczyłem Hyper Bestia i Hellfire, to jest koło stówki, sto dwadzieścia jeden złotych. E, bardzo mnie to cieszy, ponieważ idziemy na proficik, idziemy na proficik. Dobra, teraz najtańsza skrzyneczka, e, czyli wpłacając jakieś, e, tutaj dziesięć złotych na stronkę, a z moim kodzikiem możecie sobie otworzyć takie trzy skrzyneczki, e, więc myślę, że spoczko opcja. No i możecie dostać, e, emeczkę Mecha Industries za trzydzieści parę złotych, trzydzieści jeden złotych, e, więc myślę, że naprawdę spoczko dropik. Jeszcze raz sobie otworzymy, no i przejdziemy oczywiście do wisienki na torcie, jak to się mówi, do najlepszej skrzyneczki za sto trzydzieści złotych. E, no i tutaj mamy już słabiej niestety. E, mamy słabiej, więc sobie sprzedajmy to, to, to. No i przechodzimy do najważniejszej skrzyneczki. E, Eliksir Miłości. No zobaczymy, czy Eliksir Miłości na nas zadziała. E, mamy na chyba cztery na cztery, tak jest. Ja sobie otworzę dwa razy po dwa. dwa razy dwa, e, sobie otworzymy, no i zobaczymy, jak to siądzie. Okej. Mamy kosę. Mamy kosę w pierwszej skrzynce. Czemu nie? Czemu nie? Chcecie kosę? Macie kosę. No za dwie, pięćset złotych ponad kosę, więc myślę, że naprawdę spoczko opcja. I drugą, dajcie drugą. <laughs> No dobra, za dużo chciałem. Ale też chyba nie najgorzej. dwieście sześćdziesiąt dziewięć, okej, ale dropy tutaj lecą, naprawdę dropy kozackie lecą. E, no i mam jeszcze cztery i pół tysiąca, e, tutaj serduszek nam dobyło, e, ze skrzyneczek, więc myślę, że naprawdę spoczko.
E, dobra, to te cztery i pół tysiąca sobie chyba wrzucimy. E, chyba sobie wrzucimy do tej e, maszyny losującej zaraz, tylko sobie coś tu ulepszymy. Dobra, siadła pompa. Najpierw te tańsze ulepszymy, a później sobie wrzucimy te cztery i pół tysiąca do, e, do tej maszyny losującej. Dobra, jeszcze raz prawa faścik. Dobra. Kurde, jakby dzisiaj coś fajnego siadło, no to by byłoby kozak, byłoby kozak. E, dobra, jeszcze sobie weźmiemy tak. No to teraz lewa. Ajajaj, dalej prawa, dalej prawa. Dobra, bierzemy te ostatnie skinki i idziemy na tą maszynę, a później sobie e, zupgrade'ujemy dalej. No i siadło pięknie, pięknie, naprawdę fajnie. Dobra, event miłosny. E, wchodzimy na Work Not Love i wpisujemy cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt. No i oj, niechcąco kliknąłem, jak zdobyć serduszka. E, cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt, start, no i lecimy. Coś za trzy dyszki? osiemnaście dwadzieścia osiem? No, średnio mi się wydaje. Myślałem, że za trzy dyszki chociaż coś dostaniemy. No ale nie ma co narzekać, nie ma co narzekać. To jest item za darmo. To jest item za darmo, więc trzeba brać co dają. E, dobra, tu już możemy sobie fajnego Neon Revolution zrobić. O, dobra, faścik prawa. Tak jest, Jezu, ale nam dzisiaj upgrader daje, ale nam dzisiaj daje. Oczywiście nie zapeszając. Dobra, teraz lewa bez niczego. Okej. Case drop. Dzisiaj jesteś bogiem. Tutaj upgradera, więc próbujemy coś takiego. A, o! Falchion Knife. E, tego Falchiona będę najprawdopodobniej sobie wypłacał, tylko że Slaughtera. Dorzucimy balans, żeby mieć pewność, że go zrobimy. Lewa strona fast. No i super, jest super, jest naprawdę fajnie. E, dobra, robimy teraz coś takiego. A jakbyśmy razy pięć spróbowali? Tutaj mamy i tak profit. Kurde, nie wiem. Dobra, spróbuję zrobić to razy dwa. Jeżeli to siądzie e, na te glovesy, to w to robimy razy pięć. Jeżeli to siądzie na te glovesy, to robimy to razy pięć. Crazy mode, prawa strona. No i proszę, oby siadło na te glovesy. Proszę, daj moto glovesy, proszę, proszę. No nie, no dobra, to już nie możemy sobie tak chyba pozwolić, więc spróbujemy razy dwa tylko i wyłącznie. A, na przykład na Butterfly'a, ok. Damy jeszcze raz szansę chyba Crazy Mode'owi na prawej stronie. No i proszę, proszę, niech to siądzie, będziemy na kozackim proficie z tych skrzyneczek. No i nie siadło, jak zawsze. Jak ze skrzynek siada, no to oczywiście nie siada na upgraderze przy najważniejszych upgrade'ach. No nic, trudno. Ja się z wami żegnam i chciałbym wam tylko jeszcze powiedzieć na końcu, że niedługo powstanie nowy kanał gamingowy, gdzie będziemy po prostu tylko sobie grać. Będzie to tam kanał I C Gaming czy coś takiego, zobaczymy jeszcze, jak to będzie wy- wyglądać. No i pamiętajcie, że na live'ach Są live'y co trzy dni, e, żebyście byli, możecie wygrać sobie fajne nagrody. Jest też miesięczne losowanie na kałaszka Neon Revolution e, Field Tested za dziewięćdziesiąt złotych, e, więc myślę, że spoczko, losik kosztuje siedem złotych, a możecie wygrać kałaszka za dziewięćdziesiąt, więc zapraszam serdecznie na moje streamy. E, Następny streamek będzie w piątek, z tego co się, e, o ile się nie mylę. Dobra, ja już nie przedłużam, dzięki, że byliście, trzymajcie się, siemanko.